Witam wszystkich, ja jestem Kador, a to jest kolejny odcinek z gry ETS 2. Dzisiaj będę chciał przetransportować czekoladę i słuchajcie, gdzie ja się w ogóle znajduję, bo w poprzednim odcinku jeździłem gdzieś już tam we Francji, a tutaj jestem nagle w Poznaniu. Jak? Otóż wyszła nowa aktualizacja z numerkiem 1.35, a w ETS-ie zawsze jest tak, że jak wychodzi nowa aktualizacja, to jesteśmy teleportowani do naszego najbliższego garażu, czyli w moim przypadku do Warszawy. No i kurde, znowu będę musiał teraz to jakoś śmigać, żeby do tej Francji dojechać. Nie wiem, jakoś, bo mi się chce po tej Francji pojeździć. No dobra, to nic. Skoro wyszła ta aktualizacja 1.35, to warto by, przynajmniej teraz, na początku odcinka, zobaczymy w sumie też ile mi to zajmie, trochę o tej aktualizacji pogadać, czyli jakieś takie najważniejsze, jak dla mnie, rzeczy, które się w tej aktualizacji pojawiły i w sumie jedną z nowości już zaraz usłyszycie, więc słuchajcie.
Skręć w prawo. Skręć w lewo.
No właśnie, nawigacja głosowa. No powiem wam, że nie spodziewałem się czegoś takiego tutaj w ETS-ie 2, z listy jakiejś tam rzeczy, które chciałbym zobaczyć właśnie w ETS-ie 2, no to nawigacja na tej liście się po prostu no, nie znajdowała się. A tu proszę bardzo, SC Software dodali nawigację głosową. Zaraz wam w sumie pokażę, jakie tutaj są opcje tej całej nawigacji, bo trochę tutaj jest, tak się składa. Więc tak, możemy ją oczywiście włączyć bądź też wyłączyć. No i jeżeli chodzi o nawigację w języku polskim, to mamy dostępne tutaj dwa głosy, czyli Eryka, którego obecnie mam ustawionego i tutaj możemy zobaczyć, jak on po prostu, no, próbkę głosową.
To była miła przejażdżka. Zjedź w lewo. Trzymaj się prawej strony.
I to jest Eryk, ale mamy też damski głos, czyli Anię i zobaczmy, jak ona brzmi.
Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Skręć w lewo. Do roboty. Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
No i tak właśnie brzmi Ania, aczkolwiek ja jakoś wybrałem sobie po prostu Eryka, ale patrzcie, ile my tutaj w ogóle mamy tych wersji językowych. Sporo jest. Naprawdę sporo. Najwięcej jest po angielsku, jak widzicie. I co ciekawe, to jest to czy nie to?
Exit right.
Wiecie, że ja jestem na 90 chyba 5% pewny, że ten głos został nagrany przez tego samego aktora głosowego, który podkładał głos pod Geralta z Rivii w Wiedźminach, w wersji anglojęzycznych.
Keep right. Exit right. You have arrived at your destination. At the roundabout, Is now finished.
Your route Take the first exit.
Nie wiem, czy to będzie słychać jakoś dobrze słychać, bo ta muzyka trochę tutaj głośno gra, więc... Ale to jest chyba, słuchajcie, taki easter egg czy coś, nie wiem, ten gościu to naprawdę ma taki głos jak Geralt z Rivii w angielskiej wersji gier Wiedźmina, więc no serio, ktoś... Załóżmy, że ktoś jest anglojęzycznym graczem.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
O, i ten będzie mi się teraz czasami wpierniczał. Jak ktoś jest na przykład...
Skręć w prawo.
O, dobra. Jak ktoś jest, no nie wiem, tam Amerykaninem czy coś, sobie gra w takiego ETS-a 2, to słyszę, jakby mu polecenia wydawał <laughs> Geralt z Rivii, naprawdę. Ja pierdzielę. O ile się nie mylę, ale wydaje mi się, że to jest dokładnie ten sam głos. Więc to jest jedna z tych nowości w aktualizacji 1.35. I ja, słuchajcie, teraz włączyłem tę nawigację, żeby wam pokazać.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No i ten co chwilę mi się wpiernicza, z tym, że jest problem.
Skręć w prawo.
Ja chyba nie będę na odcinkach z tą nawigacją jeździć z jednego bardzo prostego powodu. Ten gościu mi się wpiernicza w to, co ja mówię, bo to jest, kurde, mój let's play, więc nie chciałbym tutaj takiej osoby w postaci tego gościa, żeby mi się wpierniczał w to, co ja czasami mówię. Nie będę się, słuchajcie, wiecie, przymykać na każdym jakimś rondzie, jakimś skręcie, na jakimś skrzyżowaniu i tak dalej i czekać, aż Eryk, aż ta nawigacja wyda to polecenie głosowe. No nie, dlatego ja, słuchajcie, teraz włączyłem tą nawigację, żeby wam pokazać, jak to działa, ale ja na odcinkach niestety nie będę chciał z tego korzystać, no bo on będzie mi się serio wpierniczał po prostu w to, co ja mówię. Gada dosyć głośno, więc no, niestety będę jeździć bez niego. No ale to jest jak dla mnie fajna nowość, więc jeżeli ktoś... No, na przykład mógłbym sobie, jak będę robić jakieś trasy poza odcinkami, to mogę sobie taką nawigację włączać, czemu nie? Gdybym nagle się zamyślał czy coś, to on mi powie skręć czy coś, bo tak bywa czasami, że tak gram w tego ETS-a, wiecie, ETS to jest taka gra trochę, no można przy niej przysnąć tak trochę, więc on mi będzie kazał skręcić po prostu i nie zapomnę. Ale tak podczas nagrywania odcinków niestety to za bardzo nie chciałbym z tej nawigacji głosowej korzystać, bo to by było trochę po prostu niewygodne. Więc to jest jedna z nowości w tej aktualizacji. Co tam dalej jeszcze z takich najważniejszych? Być może, jak nie zapomnę, dam wam w opisie do filmiku link do oficjalnego filmu twórców, w którym oni tam przedstawiają te najważniejsze, te wszystkie nowości. Więc co jeszcze z takich tych naprawdę ważnych? To tak.
Dalej mapa Niemiec została odświeżona graficznie. Nie wiem w sumie jaki już, bo to już chyba była taka druga część tego odświeżenia graficznego mapy Niemiec. Nie wiem jaki już procent, czy to już wszystko, czy jeszcze nie wszystko, ale tam podziałali trochę w tych Niemczech. Czyli po prostu oni starają się teraz odświeżać stopniowo, być może trochę za wolno, graficznie te tereny, które były, o i pięknie mandacik, te tereny, które były dostępne w podstawowej wersji ETS-a tuż po jego premierze, czyli m.in. Niemcy. Została dodana Sardynia. A właśnie, nawet jeszcze nie zwróciłem uwagi, czy faktycznie. O, faktycznie, dobra, proszę bardzo, mamy tutaj Sardynię, czyli coś, co na pewno chcieli gracze dostać, kiedy wyszedł ten dodatek właśnie z Włochami, a tu proszę bardzo, na Sardynię musieliśmy trochę poczekać. Mamy tutaj trzy miasta, no za dużo dróg tutaj nie ma, ale wiecie, zawsze to jakieś tam rozszerzenie jednak jest mapki. Ogólnie zostały, oni często w tych aktualizacjach dodają jakieś dodatkowe drogi i tak dalej, tu nawet nie pamiętam, niby jakaś została dodana, ale nie pamiętam po prostu jaka. I jeszcze w sumie chyba z takich bardziej dla mnie istotnych nowości to to, że teraz, kiedy skończy nam się paliwo w trakcie jazdy, to możemy taki wezwać awaryjny, tak jakby awaryjną dolewkę, o, wziąć coś takiego, tego paliwa. Wzywamy, kurczę, jak to się tylko, czy ja to będę w stanie tutaj zrobić teraz, czy nie? Chyba nie za bardzo. Nie, ja nie to kliknąłem chyba. To co ja mam tu kliknąć? Nie, dobra, teraz nie będę chyba w stanie tego zrobić, bo widziałem... O, dobra, jest, tutaj. Usługi... Nie, moment, gdzie to? O, jest, dobra. I, o, proszę bardzo, tankowanie awaryjne. Więc jeżeli nam się skończy, to możemy z tego skorzystać. To trochę nas będzie kosztować, trochę czasu minie i nie ma... To chyba nie będzie działać tak, że... Nie, co ja tutaj, kurczę, włączyłem, czekajcie, bo coś mi się tu... Nie, nie to. Kurde. A, dobra, F5. O, dobra, już jest git. I to nie jest też tak, że to nam tankuje do pełna ciężarówkę, tylko nam doleje nam trochę, żebyśmy byli w stanie ewentualnie dojechać do jakiejś tam najbliższej stacji czy coś, więc to jest, słuchajcie, też bardzo, ale to bardzo fajna nowość, jak dla mnie, bo czasami się tak zdarzało, że ja to już na oparach jechałem i się tylko cykałem, czy mi się to nie skończy. A teraz jak się skończy, to nie ma co się martwić, bo dostaniemy możliwość wezwania awaryjnego tankowania. I to jest jak dla mnie, słuchajcie, naprawdę spoko, spoko, spoko nowość. Być może to jest dla mnie nawet lepsze niż ta cała nawigacja głosowa, ale i tak, nie, serio, ta nawigacja jest fajna, doceniam, doceniam, fajna rzecz, zwłaszcza że widzieliście, ile tam było wersji językowych.
W tym między innymi polski, więc to akurat jest plus. Dobrze, że nie dodają tego tak stopniowo, czyli na przykład teraz byśmy dostali tylko i wyłącznie, nie wiem, jakiś tam język angielski czy coś, niemiecki, a potem trzeba byłoby czekać na polską nawigację głosową. Nie, tutaj od razu dostaliśmy cały pakiet języków naraz. I to w każdym języku przynajmniej chyba tam były dwa głosy do wyboru, czyli damski oraz męski, więc to jest jak dla mnie spoko. No to chyba w sumie ja już powiedziałem wszystko, jeżeli chodzi o tę aktualizację 1.35. Ona już wyszła ponad tydzień temu, z tym, że ja poprzedni odcinek nagrałem, zanim ta aktualizacja jeszcze wyszła, więc no tam jeszcze grałem na 1.34 i dlatego też tam nie poruszyłem tematu tego właśnie patcha. A co do co do ATS-a, to został zapowiedziany, potwierdzona właściwie, ten dodatek to już wcześniej był zapowiedziany, teraz została tak bardziej ujawniona już data premiery dodatku, który wprowadzi do ATS-a stan Waszyngton. No on wcześniej już został zapowiedziany, z tym, że teraz została w końcu ujawniona jego data premiery, czyli 11 czerwca. Oj, tak, 11 czerwca, o ile dobrze pamiętam. Czyli z waszej perspektywy to już ta premiera tego dodatku Waszyngton do ATS-a się odbyła. Z mojej perspektywy dopiero się odbędzie, bo ten odcinek nagrywam przed premierą tego dodatku, czyli dokładniej mówiąc... A, to jeszcze a propos, bo mam na dzisiejszy odcinek, wątpię, żebym się zdążył wypowiedzieć na więcej, mam na dzisiejszy odcinek jeden temat. I co do tego tematu zaraz przejdę i to jest też a propos tego tematu, bo ten tutaj odcinek, który właśnie wy oglądacie w sobotę, który to będzie, czekajcie, w sobotę, tak, 15 czerwca. Ja nagrywam w niedzielę 9 czerwca. Dlaczego? Dlatego, że w tygodniu po prostu za bardzo nie będę mieć na to czasu i tak jak odcinki z pozostałych gier raczej są niezagrożone, tak jeżeli nie zrobiłbym tego teraz, tak wcześnie, to być może ten odcinek, który właśnie teraz oglądacie z ETS-a 2 w sobotę 15 czerwca w ogóle by się nie pojawił, więc postanowiłem go nagrać sporo wcześniej, żeby mieć pewność, że się pojawi, niż jeżeli miałoby go po prostu nie być, więc z mojej perspektywy ten dodatek do ATS-a dopiero wyjdzie, z waszej perspektywy on jest już po premierze i to jest też trochę związane z tematem, na który dzisiaj się będę chciał wypowiedzieć, dlatego uprzedzam o tym wcześniejszym przeze mnie nagraniu tego gameplayu, więc czekajcie, gdzie jest ten temat?
O, dobra, mam go. Więc tak, słuchajcie. Temat od widza o niku Cannabis99. Co sądzisz o zapowiedzi Call of Duty Modern Warfare i czy będzie z tego seria na twoim kanale z kampanii fabularnej i multiplayer? Co do tej drugiej części to wow, jest jeszcze trochę za wcześnie, żeby po prostu, żebym to wiedział. Nie będę aż tak bardzo planować. No właśnie. Powiem teraz, co sądzę o tym Call of Duty Modern Warfare na dzień, w którym to nagrywam, czyli 9 czerwca. Czyli to jest jeszcze tak jakby przed rozpoczęciem targów E3, które to w tym tygodniu z waszej perspektywy się odbyły. W sumie z mojej perspektywy to odbyło się dopiero tylko wczoraj ta impreza od EA, ale jeszcze pozostałe rzeczy, zapowiedzi targów i tak dalej, to z mojej perspektywy to jest jeszcze przede mną, wy to już to wszystko to, co się pojawiło na tych E3, to już z waszej perspektywy, czyli w sobotę, to już miało miejsce, więc ja się wypowiem na ten temat, nie wiedząc w ogóle, co oni pokażą, o i kolejny mandacik, co oni pokażą z tego Call of Duty na tych targach E3, bo jeszcze te targi E3 są przede mną, tak jakby dopiero z mojej perspektywy. Ewentualnie w przyszłości uzupełnię może ten temat, jeżeli dużo się na tych targach E3 o tym Call of Duty pojawi. I tu jest też taka moja prośba, żebyście być może, bo to jest taki trochę gorący temat, żebyście zadawali właśnie w komentarzach pod tym gameplayem tematy związane z zapowiedziami, z grami, które były pokazywane na tegorocznych targach E3, czyli tych największych targach gier na świecie w Los Angeles. To było duże wydarzenie w tym tygodniu, więc być może piszcie teraz z tym tematy, bo no, to jest coś, czym ja się bardzo mocno interesuję i z chęcią bym się na coś tam wypowiedział, więc śmiało walcie. No. To przejdźmy do tego Call of Duty w końcu i powiem wam tyle. Call of Duty Modern Warfare, czyli tegoroczna odsłona Call of Duty, to jest, no, słuchajcie, najbardziej oczekiwane przeze mnie Call of Duty od lat. Ja nie pamiętam, żebym jakoś tak mocno czekał na, aż tak mocno czekał na jakąś grę z serii Call of Duty w ciągu ostatnich lat, bo Black Opsa 4 w to ja miałem wywalone, na Infinite Warfare miałem wywalone, Black Opsa 3 miałem wywalone, na, czekajcie, na World War 2 właśnie, to na to trochę czekałem, bo to była ta druga wojna światowa, ale i tak ostatecznie to jakoś mi się tak średnio spodobało. Co tam jeszcze wcześniej było z tych gier? Z tych wszystkich, nie, Advanced Warfare, o, to też tak jakoś średnio czekałem. I też Ghosts, no na Ghosts tam trochę czekałem i to w sumie mi się całkiem podobało, ale generalnie z tych wszystkich Call of Duty, z tych najnowszych, to na żadnego tak nie czekałem, jak teraz czekam na ten Modern Warfare. Dlaczego? No bo to jest po pierwsze Modern Warfare. Ja nie wiem, czemu oni nie nazwali tego Modern Warfare 4, tylko po prostu to jest Modern Warfare, ale no dobra, już pal licho ten tytuł, taki trochę dziwny, ale ja pierdzielę, słuchajcie, jak na to czekam. W końcu mamy powrót do czasów teraźniejszych w Call of Duty, no nareszcie po prostu. Ja się już tak tego nie mogłem doczekać. Ba, tam nawet będzie Kapitan Price z całej tej serii Modern Warfare. No ja pierdzielę. Silnik graficzny ma być, a tu akurat... Póki nie zobaczę tego bardziej, to nie uwierzę, że ten silnik graficzny jest całkowicie nowy. Rzekomo pracuje nad nim oddział Infinity Ward umiejscowiony właśnie w Polsce, bo oni jakiś czas temu otworzyli. To jest dosyć ciekawa informacja. Ale no załóżmy, że ten faktycznie nowy silnik będzie, no bo oni pierwszy raz mówią, że silnik jest nowy. Wcześniej mówili, że zmodyfikowany, teraz rzekomo, że jest nowy. No zobacz, jak zobaczę więcej, to wtedy stwierdzę, czy faktycznie tak jest. I to ma być taki miękki restart serii, więc ja się spodziewam tam sporej ilości zmian. No, ma być kampania, której zabrakło w Black Opsie 4. Nie ma być chyba trybu Battle Royale, a przynajmniej z tego, co ja wiem w tej chwili, czyli na dnia 9 czerwca, być może po E3 już więcej jest o tej grze wiadomo. Ale ja bazuję bardziej na tej pierwszej zapowiedzi. Klasyczny multiplayer ma być. Nie ma być trybu zombie, który i tak mi nigdy się nie podoba, więc skupiam się tylko na singlu oraz na multiku. No ja pierdzielę, to brzmi, słuchajcie, tak pięknie, że naprawdę na te Call of Duty bardzo, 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 bardzo czekam. No masakra. Oj, będzie się działo. No na pewno będę chciał zagrać jakieś, na pewno jakieś wersje będą te, jakieś testy przedpremierowe trybu multiplayer, to na pewno będę chciał sobie ograć. Ale czekam, słuchajcie, bardzo mi się ta zapowiedź podobała i liczę, że w końcu to będzie to Call of Duty, w które naprawdę mi się jakoś mocno spodoba i które zapamiętam najdłużej i w które będę grać jakoś naprawdę długo, bo Modern Warfare, oj słuchajcie, to jest to. To jest to, tak. Bardzo czekam. Nie wiem jak wy, ale mnie bardzo ten Modern Warfare zainteresował, bo ja już no, tęskniłem trochę za tymi czasami współczesnymi w serii Call of Duty, tak to albo mieliśmy te jakieś, wszystkie, większość tych ostatnich części to była przecież umiejscowiona gdzieś tam w przeszłości, Black Ops 3, 4, Infinite Warfare, Advanced Warfare, no tam było to WW2, ale to tam, no mówię, to mi jakoś średnio się spodobało, ja chciałem już w końcu jakichś takich czasów teraźniejszych, no i wygląda na to, że nareszcie się doczekam. Miękki restart serii, rzekomo nowy silnik, Kapitan Price, plus jakieś chyba inne tam jeszcze mają być postacie z tego, co słyszałem z serii Modern Warfare. No nie wiem, czy mi się to tylko tak obiło uszy, czy mi się przyśniło, ale to brzmi... O, i tryb single player, multiplayer, brak tego zombie Battle Royale'a, więc się skupiam na tym bardziej. No słuchajcie, to się bardzo dobrze zapowiada. Ja liczę, że się nie zawiodę.
I z automatu to jest... Aż ciężko mi jest, słuchajcie, to powiedzieć, że Call of Duty jest jedną z najbardziej oczekiwanych przeze mnie gier roku, bo tak nie miałem od wielu, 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 wielu lat. Serio, więc to aż dziwnie mi przez gardło przechodzi, ale faktycznie Call of Duty jest w chwili obecnej jedną z najbardziej oczekiwanych przeze mnie gier tego roku. No wow, co to się stanęło? Ale zobaczę, czy po targach E3 moje zdanie się zmieni, czy nie, co oni tam pokażą, bo mówię, ja jeszcze tego nie widziałem, wy już wiecie dokładnie, jeżeli śledziliście temat, to wiecie, co się na tych targach E3 pojawiło związanego z najnowszym kodem. Ja jeszcze tego nie wiem, ale tak jak wspomniałem, zachęcam do zadawania teraz tematów związanych właśnie z targami E3, bo serio, ja siedzę dosyć mocno w tym temacie, mocno się tym interesuję i z chęcią będę chciał trochę się rozgadać na te tematy. Dobra, proszę bardzo, przyjechałem do Szczecina. Tak się składa, że jeszcze właśnie wcześniej tu nie byłem, bo odkryłem przed chwilą to miasto. No. Ja w ogóle jakoś o dziwo dużo tej Polski nie zwiedziłem. Ło, kurde, czerwone, stój! Dużo jakoś tej Polski nie zwiedziłem, mam wrażenie, w tym ETS-ie 2. W sensie nie, no, że do tej pory nie miałem odkrytego Szczecina, a wcześniej, jak byłem w Poznaniu, na początku odcinka jeszcze, to był mój pierwszy raz, kiedy ja w Poznaniu byłem, więc aż tak mocno tej Polski, tak jak wspomniałem, jeszcze nie zwiedziłem. A i czy coś nie było, jeszcze mi się przypomniało a propos tej aktualizacji 1.35, czy nie miało czegoś być w stylu, że oni już powoli zaczynają wprowadzać wsparcie dla DirectX 11, czy coś takiego? Czy mi się też to przewidziało, czy ja to serio widziałem coś takiego w tych patch notach, w tej liście zmian? Czemu nie? Niech to robią. Dobra, to parkujemy. Oby udało mi się to zrobić za pierwszym razem, chociaż no, znając mnie, to różnie może być. Dobra. Jakoś się udało. Okej, słuchajcie, tak więc w tym materiale to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć!